Hejka. Czekaj, nie pomijaj, zostań na chwilę. Cześć, jestem Basia i chcę zostać mini influencerką. Tu będą wlatywać filmiki, może codziennie. I zasubskrybujcie mnie, ja was też zasubskrybuję. Tutaj będą takie filmy z vlogów, z różnych takich innych rzeczy. A dzisiaj wam pokażę mojego koka slickbacka. I napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie tutorial. Tak się prezentuje. I tu będą też takie makijażowe niektóre wlatywać też filmiki. Więc nie zmuszam, ale chcę zostać mini influencerką. Z góry dziękuję. Pa!